Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie i jak widać już i po tytule, i po moim stroju, dzisiaj zajmiemy się strojami kąpielowymi plus size. Jeżeli ten temat Was interesuje, to koniecznie zasubskrybujcie, zadzwonkujcie, polajkujcie ten film, dlatego że będą kolejne z tej serii, tak więc żebyście nie przegapiły. Dzisiaj przyjrzymy się strojom kąpielowym z Bonprixa. Głównie zamówiłam tankini oraz bikini, bo powiem Wam szczerze, że to są akurat stroje, w których ja najczęściej chodzę. Jednoczęściowe stroje są dla mnie po prostu niewygodne, szczególnie jak jest mokry, a ja potrzebuję iść do toalety. Ja nie wiem, czy ktoś kiedykolwiek ściągnąć jeszcze mokry strój kąpielowy, to spoko, da radę, ale założyć? No. Tak więc ja po prostu już jakiś czas temu przesiadłam się właśnie na stroje dwuczęściowe. Najczęściej noszę tankini, ponieważ tak mi jest wygodniej. Ja też jestem osobą, która jak widzicie ma bardzo białą skórę. Moja skóra się nie opala, ja się smaruję filtrem 50, siedzę w cieniu, dlatego że moja skóra bardzo łatwo dostaje poparzeń słonecznych. Tak więc, żeby po prostu, ja nie potrzebuję odsłaniać za dużo skóry, bo się nie opalam, więc mi jest po prostu wygodniej w takim, wiecie, dwuczęściowym stroju, ale z koszulką na górze, dlatego że wtedy na dół po prostu mogę naciągnąć jakieś tam spodnie, górę i tak dalej. I na przykład mogę gdzieś pójść i wiecie, tutaj jakby nie muszę zakładać dodatkowo koszulki. To jest taka dodatkowa wygoda dla mnie. Tak więc w dzisiejszym filmie pokażę Wam właśnie kilka tankini, kilka bikini. Też jeden disclaimer, ja mam na sobie pod spodem, pod majtkami bieliznę. Ja wiem, że na tych majtkach jest też dodatkowo plomba i wydaje mi się, że są chyba tylko jedne majtki, które będą wymagały ode mnie jakiejś kombinacji, dlatego że mają bardzo dużo siateczki i żeby dokładnie Wam je pokazać, prawdopodobnie będę musiała tutaj jakoś tak to inaczej wykombinować. Natomiast ogólnie pod spodem, pod tymi strojami bikini mam również swoją bieliznę. I to też powiem Wam, że nawet dobrze się sprawdza, dlatego że widać, na ile ta, powiedzmy, taka standardowa bielizna wystaje, a za bardzo ona nie przeszkadza de facto w prezentowaniu strojów kąpielowych. No dobra, więc przechodzimy właśnie do pierwszego stroju. Linki do wszystkich rzeczy znajdziecie oczywiście na dole. Te stroje z reguły, tak jak jest w przypadku Bonprixa, są od rozmiaru 32 do rozmiaru nawet 56, tak więc jeżeli Was coś zainteresuje, a niekoniecznie jesteście plus size, to możecie znaleźć coś właśnie w swoim rozmiarze, ewentualnie jeżeli jesteście większe ode mnie, no to też możecie znaleźć. I ja powiem Wam, jaki mam myk ogólnie na stroje kąpielowe, to znaczy bardzo często po prostu wybieram taki, który ma jednolitą, najczęściej czarną część, czyli dół, czarny dół w zasadzie, i tak jak mam dzisiaj na przykład na sobie, i wtedy górę mogę wymieniać ze wszystkimi innymi strojami, jakie mam. Czyli nie muszę mieć po prostu idealnie, wiecie, 5 kompletów, czy tam nie wiem ilu kompletów Wam potrzeba na wyjazd, tylko mogę na przykład zabrać kilka gór i dwa doły i spokojnie sobie to wymieniać. I właśnie dzisiaj tak zrobiłam, to znaczy góra jest po prostu osobno sprzedawana, a dół jest osobno sprzedawany. I tutaj góra to jest właśnie po prostu taka koszulka do tankini. Jak widzicie, ona jest normalna, klasyczna. Mamy tutaj wstawki w miseczkach, natomiast jak możecie zobaczyć, no to nie jest strój, który jakoś mocno trzyma i zbiera biust. Większość strojów kąpielowych, które akurat mam z Bonprixa, czy ogólnie z różnych innych sieciówek, sklepów i tak dalej, Nie jest strojami, które jakoś tutaj szczególnie zbierają biust. Są firmy, które produkują takie stroje kąpielowe, gdzie mamy tutaj właśnie pełną rozmiarówkę miseczek, ale ja powiem Wam szczerze, że po prostu nie idę w te stroje, dlatego że bardzo ciężko mi jest dobrać miseczkę, bo pomimo tego, że na przykład mam daną miseczkę w danej firmie, to akurat w stroju kąpielowym mi się to nie sprawdza. A jeśli chodzi o strój kąpielowy, no to zakładam go, wiecie, raz na ruski rok, więc akurat nie potrzebuję i nie przeszkadza mi to, że na przykład moje piersi są troszkę w nim obwisłe, no co zrobić. Ramionczka tutaj w tej koszulce tankini mamy regulowane. Możecie zobaczyć, że tutaj z tyłu właśnie możemy sobie wydłużyć oczywiście albo skrócić, to zależy od tego, jak chcemy. No i też widzicie, że z tyłu właśnie ta koszulka jest prosta, ramionczka są nieodpinane, one są po prostu częścią tutaj stroju kąpielowego. A na dole właśnie to, co Wam przed chwilą mówiłam, czyli czarny dół, który jest zupełnie osobno kupiony. I to jest, powiem Wam, że nie zwróciłam uwagi na nazwę, natomiast to są majtki bikini, które są tak z materiału jak kostium kąpielowy, czyli spokojnie możemy iść w nim do wody, ale to są majtki obciskające, wyszczuplające. One mają tutaj, są na górze zakończone silikonem, żeby nam się nie rolowały, tak więc przylegają nam tutaj. Ja mam tu pępek, więc możecie zobaczyć, że te majtki są troszkę powyżej, ale nie tak szczególnie, nie wiem, jak a la pin-up, żeby jakoś tutaj mocno były. Natomiast ogólnie możecie zobaczyć, że bardzo tutaj właśnie trzymają. Natomiast są to majtki, które są dosyć tutaj krótkie. Możecie zobaczyć tutaj, ja celowo założyłam właśnie takie kolorowe majtki pod spodem, żeby widać było koronkę. Jeżeli będę miała jakieś kolorowe, to wtedy będzie widać, że właśnie tutaj jest koronka od mojej bielizny. Natomiast ogólnie tyłek jest dosyć mocno i dużo zakryty, niewiele nam wystaje. Natomiast właśnie co zaczęłam mówić, to te majtki są bardzo mocno dopasowane i na przykład tutaj w tym obszarze, tu gdzie mam właśnie pachwiny, one mi się tak bardzo wbijają, że powodują tutaj dodatkowe wałki, które i tak mam, bo jestem osobą plus size, więc oczywiście no mam duży tyłek, duże uda, no nic z tym nie poradzę, ale to, że te majtki się tutaj tak strasznie wbijają, powoduje, że właśnie tu dodatkowo robi się taka kulka, jakby wiecie, no kulka z ciała, z dodatkowego naszego tłuszczyku. I chociaż ogólnie tak jak stoję w tych majtkach, nie jest to za bardzo przeszkadzające, tak powiem Wam, że nie wiem, czy ja bym wytrwała w nich cały dzień, więc to są chyba raczej takie na zasadzie na chwilę, może jak gdzieś, co w sumie to kurczę, no nie wiem, czy na chwilę, bo z drugiej strony większy rozmiar to raczej niewiele by nam tutaj zadziałał w tym obszarze, tak, który ma nam de facto spłaszczać ten brzuszek, tak, więc no powiem Wam, że ogólnie jakby koncept, w sensie mówię o koncepcie, Majtek osobno, góry osobno, bardzo mi się podoba, bo też jakby pamiętajmy o tym, że mamy różne rozmiary. Czasami góra jest mniejsza, dół jest większy, czasami na odwrót, bo mamy duży biust, a z kolei bioderka mamy węższe, więc dobrze móc sobie dopasować właśnie górę w innym rozmiarze, dół w innym rozmiarze. I na przykład właśnie tak jak ja to teraz zrobiłam, czyli czarne właśnie majtki, a góra jakaś tam dowolna. Tutaj akurat mam sparowaną z czarną, ale mam też mnóstwo innych strojów, gdzie po prostu mogę sobie dorzucić górę kolorową i wtedy czarny dół i też to jakoś wygląda. Majtki są ogólnie, powiem Wam, że też dosyć wysokie. Jeszcze tutaj Wam z tyłu pokażę, bo one są tutaj właśnie na wysokości talii. Troszkę mi koszulka zjeżdża. Są na wysokości talii, więc tutaj na pewno nam będą bardzo mocno trzymały tyłek i nie sądzę, żeby zjeżdżały. To są raczej takie majtki, które bez problemu się tutaj trzymają, nic się nie roluje, nic się, wiecie, nie dzieje, więc spokojnie można w nich wykonywać wszelkie różne czynności, aktywności właśnie letnie, czy chodzić, czy pływać, czy tak dalej. Oczywiście dużo będzie zależało od tego, jak Wam się rozkłada tutaj ten tłuszczyk dodatkowe kilogramy, bo ja akurat mam to, że właśnie mam tutaj dolną oponkę i mam dosyć duże uda, więc w przypadku właśnie tych majtek one się bardzo mocno właśnie tutaj wpijają w tym obszarze. No i podejrzewam, że ja cały dzień w tych majtkach bym raczej nie wytrzymała, a jeżeli tak, to wróciłabym po prostu z czerwonymi śladami tutaj od wpijającego się materiału. Tak więc zwracam Wam na to Waszą uwagę, natomiast ogólnie sam koncept właśnie oddzielnych majtek i oddzielnej góry jak najbardziej Wam polecam, bo to jest super sposób, żeby właśnie miksować sobie różne stroje, co zresztą zaraz Wam pokażę, bo zostanę w tych majtkach, a założę po prostu jakąś inną górę. No i właśnie mam tankini od zupełnie innego kompletu, ale wtedy z tymi czarnymi majtkami to fajnie wygląda, szczególnie, że właśnie tutaj też są czarne elementy, więc ono nie jest tak totalnie od czapy i wygląda, jakby nawet mogło, wiecie, sprawdzać się jako cały komplet. Natomiast ogólnie na przykład, nie wiem czy to, natomiast pamiętam, że jak przeglądałam różne właśnie tankini, bikini i te sprawy, to też na Bonprixie jest tak, że powiedzmy, jeżeli mam tankini, czyli mam koszulkę i mam figi, to mogę dobrać do tego na przykład stanik bikini, a mogę do tego dobrać na przykład shorty jakieś tam takie, czy krótsze takie, czy może trochę dłuższe, więc warto popatrzeć, bo można tam naprawdę skompletować sobie taki wieloczęściowy w ogóle strój, w zależności od tego, co lubimy. Jeżeli jesteśmy szczuplejsze, bądź też lubimy na przykład, bo ja akurat z uwagi na moje uda, to powiem Wam, że nie lubię za bardzo shortów, ani żadnych takich spodenek, dlatego że to niezbyt dobrze u mnie wygląda. Przynajmniej ja się niezbyt dobrze w tym czuję, ale wiem, że są dziewczyny, które na przykład nie lubią zbyt jakby powiedzmy pokazywać się tutaj, więc wolą takie shorty i wtedy można właśnie mieć taką koszulkę i shorty i nadal mamy dwuczęściowy kostium, który jest wygodniejszy, bo już jak żeśmy ustaliły zdejmowanie mokrego kostiumu to i zakładanie go z powrotem to jest w ogóle mordęga. No i właśnie jesteśmy bardzo zakryte i nie ma jakby tego, wiecie, przynajmniej jesteśmy bardziej zakryte niż byśmy chciały, czy niż jak jesteśmy w bikini. Natomiast ten, powiem Wam, że bardzo mi się podoba, ma właśnie taki fajny kolor, chyba bardziej niż tamten, dlatego że tu mamy bardzo wiele różnych kolorów, jest zielony, jest i pomarańczowy, co my tutaj jeszcze, no generalnie bardzo, bardzo kolorowy.
Więc de facto jakbym kiedyś na przykład trafiła na niebieskie majtki, czy na zielone majtki, czy tak dalej, to tutaj wtedy mogłabym sobie jakoś fajnie to dobrać. Natomiast w przypadku tego pierwszego, no to już tylko niebieskie majtki mi zostają, a tu mam o wiele więcej właśnie możliwości. No i też jest taki, wiecie, niby tropikalny, ale ciemny, wiecie, tak ogólnie całkiem fajnie wygląda. Jeszcze tylko założę właśnie majtki od tego kompletu, żebyście mogły zobaczyć, jak one wyglądają, chociaż tak jak widzicie, no właśnie ta koszulka bardzo dużo zakrywa, co jest plusem i jest minusem, w zależności od tego, co lubimy. Ja bardzo często po prostu zakładałam takie bardzo szerokie, wiskozowe spodnie, które mam z Primara sprzed 17 lat, <laughs> znaczy no 17 oczywiście przesadzam, ale sprzed 10 lat mam takie z Primarka po prostu bardzo lejące się długie spodnie i wtedy, wiecie, zakładam tą koszulkę i mogę iść do knajpki, mogę iść na spacer, mogę iść coś tam, a potem od razu na leżaczek, bach, zdejmuję spodnie, jestem w kostiumie kąpielowym. Tak więc dla mnie to jest w ogóle rewelacja, więc ja w takim razie idę zdjąć te wpijające się, a przy okazji Wam powiem, bo też siadałam w tych majteczkach, więc faktycznie w pierwszej chwili mi się one tutaj odwinęły, ale jak je poprawiłam i tak naciągnęłam odpowiednio, to już w tym momencie właśnie one mi się już potem nie ściągały i bez problemu jakby mogłam robić w nich różne czynności. Tak więc teraz je idę zdjąć i założyć majtki od tego kompletu. No dobra, jeśli chodzi o majtki od tego kompletu, to one są zdecydowanie niższe niż te czarne, dlatego że są poniżej pępka mojego. Natomiast troszkę miałam obawy, jak je wyjęłam, że będą za małe, ale w zasadzie tak jak patrzę na te moje różowe majtki, które mam pod spodem, to za dużo one nie wystają, tak więc nie jest wcale tak źle. Możecie zobaczyć, że to są po prostu normalne majtki, raczej nie powinny nam się zsuwać podczas, nie wiem, chodzenia czy podczas pływania. Wydaje mi się, że powinny całkiem dobrze leżeć. Nie są tak wysokie tutaj też z tyłu jak te czarne, zdecydowanie one są o wiele niższe, ale nawet jak się pochylę, to nic się takiego tutaj nie dzieje, tak więc w zależności oczywiście co kto lubi, bo wiadomo, że nie każdy będzie lubił takie majtki, może będziemy woleli wyższe mimo wszystko, tak więc tutaj daję Wam znać. Ale majtki można też, pamiętajcie, właśnie kupić oddzielnie, tak więc można dobrać sobie rozmiar jakiś tam inny, jeżeli chcecie większe, mniejsze i tak dalej, i tak dalej. Tak więc tak się prezentuje cały drugi komplet. Też jest całkiem fajny i powiem Wam, że to byłby chyba komplet, który bym sobie zostawiła. Tak się zastanawiam nad nim. Przegapiłam, bo niestety było minus 25, słuchajcie, minus 25 chyba, albo 20 na stroje kąpielowe. Ja jak kupowałam, to chyba było minus 15, ale polujcie właśnie, bo teraz widziałam w Bonprixie bardzo, bardzo dużo promocji. Tak więc może być tak, że może na stroje kąpielowe jeszcze pojawi się jakaś promka. Ogólnie ten strój, powiem Wam, że no bardzo mi się podoba. No dobra, kolejny kostium. Nigdy wcześniej takiego typu kostiumu nie miałam i zaraz Wam wytłumaczę, o co mi chodzi. Po pierwsze, standardowo tankini, czyli na górze koszulka, na dole majtki, natomiast majtki bardzo niskie. Zobaczcie, ile w ogóle moich majtek na górze zostało jeszcze widocznych, jak niskie są te majtki, więc no zupełnie odpadają. Tutaj w ogóle mają taką koronkę śmieszną, która pewnie będzie cute wyglądać, no pewnie na kimś, kto ma inną budowę ciała i tutaj na przykład może ma, nie wiem, mniej, no jednak ta moja oponka tutaj dolna, no powoduje, że takie majtki z takim niskim stanem zupełnie u mnie dobrze nie wyglądają. Natomiast powiem Wam, że no z tyłu, poza tym, że też są bardzo właśnie takie o niskie, bo też moje majtki wystają, to tutaj całkiem, całkiem spoko, tak? Tak więc ogólnie tak, tylko tyle, że są niskie w stanie. Natomiast koszulka, co pewnie mogłyście zauważyć już jak zaczęłam nią majtać, to jest taka koszuleczka z takiego cienkiego materiału. To nie jest materiał kostiumowy, tylko to jest taka siateczka po prostu. Materiał od kostiumu mamy dopiero tu, pod spodem, tu gdzie mamy właśnie tą część jakby stanikową, a na to mamy naszytą, bo to jest jakby część, taką jakby koszulkę. To jest cały kostium kąpielowy, tutaj widzicie właśnie tą część stanikową, a do tego jest właśnie doszyta ta koszulka i to stanowi całość, bo ona jest tutaj przyszyta. Tak więc powiem Wam, że nie miałam jeszcze takiego stroju kąpielowego. To jest raczej strój, w którym wyglądamy, a nie raczej coś robimy. Raczej nie sądzę, żebym tutaj, wiecie, poszła pływać w tym, bo w tym momencie ta koszulka będzie robiła, będę wyglądała jak meduza. Chociaż powiem Wam, że w innych koszulkach tankini też się to zdarza. To nie jest tak, że inne koszulki tankini w ogóle nigdy nam się nie ruszą, ale też no jednak jak woda się dostaje i mamy tutaj materiał, to on też zaczyna falować. Niejednokrotnie mi się to zdarzało, ale ja po prostu wkładam, wiecie, wtedy koszulkę tutaj w majtki i w ogóle nie ma tego problemu. Natomiast to, <laughs> no powiem Wam, że bardzo mnie zaskoczyło. To znaczy, wiecie, to ogólnie źle nie wygląda. To całkiem fajnie się prezentuje ta koszulka. Naprawdę jest spoko, jest taka sportowa, bardzo fajna. Więc to zależy oczywiście, co kto lubi. Na moje potrzeby nie do końca, aczkolwiek wiecie, komuś innemu może to jak najbardziej <laughs> odpowiadać. Natomiast no majtki niestety za krótkie, za niskie, strasznie wpijają się tutaj w stan. I niestety tutaj jeśli chodzi o ten strój kąpielowy, to on jest kupowany razem. Czyli nie mogłabym sobie kupić po prostu majtek w większym rozmiarze, żeby były może troszkę wyższe i żeby się tak nie wpijały. To jest po prostu cały jeden komplet, więc tu niestety szkoda, <laughs> aczkolwiek powiem Wam, że no, gdyby ta bluzka była sama, to szczerze mówiąc nie wiem, czy bym jej sobie nie zostawiła. Tak po prostu do chodzenia, wiecie, jak chcę pójść na spacer czy coś, żeby mieć coś takiego, bo to całkiem śmiesznie wygląda. Ale no, że ponieważ jest to z majtkami, to te majtki są mi kompletnie zupełnie niepotrzebne, tak więc no nie wiem, dajcie znać, jak Wam się to podoba. Czy w ogóle byście coś takiego założyły? Właśnie, czy raczej nie na plażę, ewentualnie nie do wody, bo może na plażę, czy też gdzieś na urlop, tak, ale właśnie no nie jest to rzecz, którą by się założyło do wody. Następne tankini musiało być w panterkę, to znaczy nie musiało być, Ale ostatnio panterkę bardzo, bardzo lubię, tak więc stwierdziłam, że spróbuję to tankini, jestem ciekawa, jak ono właśnie się prezentuje. I to również kolejny przykład tankini, gdzie spokojnie na przykład mogłabym założyć czarny dół i wtedy też by to wyglądało bardzo dobrze. Tu jeśli chodzi o to tankini, to ono różni się od tych pozostałych takim drobnym detalem, mianowicie, że ramionczka są odpinane. Ja tutaj jedno ramionczko zostawiłam, drugie ramionczko po prostu non-stop mi się odpina. Ja próbowałam już kilka razy zdjąć strój, zapiąć ramionczko, założyć strój, a i tak z tyłu to ramionczko mi się odpinało. Nie wiem, czy po prostu źle go wkładałam, czy jest tam coś felernego, no ale niestety taka jest uroda, jeśli chodzi właśnie o odpinane ramionczka. Natomiast to tankini tutaj na górze ma silikonową, wiecie, taką tasiemkę, więc to się całkiem tutaj nieźle trzyma. Natomiast ogólnie z tyłu wygląda to w ten sposób. No i oczywiście można krzyżować sobie tam na stronie Bonprixa było pokazane, że właśnie można też krzyżować te ramionczka, wydłużyć sobie i tak dalej. Te ramionczka wyglądają, już Wam pokazuję dokładnie tak, jak właśnie ten strój, tak więc on jest w panterkę. Natomiast góra składa się, powiem Wam, z dwóch różnych materiałów, nawet z trzech. Bo tak, część stanikową mamy z takiego białego materiału tutaj. Tu jest taki materiał a la, nie wiem, tiul, coś takiego, widzicie, takiego przezroczystego. To nie jest materiał typowo jak strój kąpielowy, taki, wiecie, gumowany czy coś takiego, jak na przykład właśnie te ramionczka. Te ramionczka są z takiego stroju. Możecie też porównać, że to jest troszeczkę inny materiał. Natomiast ten materiał właśnie taki od stroju kąpielowego mamy dopiero tutaj i on jest jakoś tak dziwnie przyszyty, że właśnie jest tylko tu z tej strony i o, możecie zobaczyć, teraz widać dokładnie tutaj też z tyłu. Tak więc mamy tutaj zupełnie jakby trzy różne materiały, no i mamy też majteczki. Majtki są bardzo fajne, bo są wysokie. Moje różowe majtki praktycznie nigdzie nie prześwitują, tak więc o, zobaczcie, że one są na tyle wysokie, jak właśnie były te czarne, ale nie wpijają się tak w ciało, jak właśnie tamte czarne, że tutaj robiły, wiecie, już czułam je po kilku minutach i tak dalej. To są po prostu dosyć wysokie właśnie takie majtki standardowe, klasyczne figi. No i właśnie do tego mamy wtedy ten strój. Powiem Wam, że też bardzo <laughs> fajnie wygląda i planowałam zostawić sobie tylko jeden, ale no ten mi się podoba. O, odwiązała mi się ta kokardka, bo podoba mi się to drugie tankini, które Wam pokazywałam, to kolorowe. To też mi się bardzo podoba. I jeszcze to, że właśnie ma odpinane ramionczka, więc jakbym chciała, to po prostu o, bęk i też fajnie to wygląda i tak dalej. No i mam jeszcze jedno bikini, które zostawiłam na koniec, które jest naprawdę bardzo ciekawe. Zastanawiam się, jak będę w nim wyglądać, bo to jest jednak bikini i ma dużo siateczki, więc różnie to może być. Ale powiem Wam, że No to mi się bardzo podoba. Nie wiem, dajcie znać, jak Wam się podobają te stroje. Chociaż jeszcze w sumie bikini przed nami, ale jeżeli z tankini jakbyście miały wybierać, to co Wam się podoba? Mi się ta panterka podoba, ale jak wiecie, ja ogólnie jestem fanką panterki i wszystko, co panterkowe lubię. To, co mi się może troszkę mniej podoba, to to, że tutaj te miski są bardzo szerokie. To znaczy miseczka, która tutaj jest takie usztywnienie, ono po prostu jest aż stąd, więc tak jakby mam wrażenie, że trochę rozlewa mi ten biust, ale ogólnie, no powiem Wam, że mi się podoba i nawet z tymi włosami to tak fajnie wygląda gdzieś, wiecie, na wakacjach w buszu. I też w sumie ta bluzeczka znowu, może, znaczy ta góra od tankini może robić za bluzeczkę, też będzie fajnie wyglądało, wiecie, do spodni, do czarnych, do jasnych, cokolwiek. No tak więc dajcie znać. No dobra, słuchajcie, i ostatni strój kąpielowy już na dzisiaj. Perełka z tego zamówienia. I jak mówiłam to w ostatnim filmie z XL-ką, rzecz, która zapoczątkowała całe to zamówienie. Jak ją zobaczyłam, to tak spojrzałam, mówię, ciekawe jak ja będę w tym wyglądać. I oto przed Wami bikini z siatką. I tak, serio mówię, bikini, serio mówię, z siatką. Tutaj się nie dało obejść, słuchajcie, żadnej bielizny pod spodem, po prostu dodatkowo na tą jakby pieczęć, która jest przyklejona tutaj, wiecie, w kroku tych wszystkich strojów kąpielowych, nakleiłam dodatkową wkładkę po prostu, bo wiecie, to i tak ludzie przymierzają, więc żeby mieć jeszcze dodatkowe zabezpieczenie. No bo nie dało rady tutaj inaczej mieć jakiejkolwiek innej bielizny. No to bikini jest, powiedziałabym, że bardzo odważne, bo jeszcze wydaje mi się, nasze społeczeństwo nie jest aż tak otwarte na to, żeby osoba plus size, osoba, której się tu i ówdzie wylewa jakiś tłuszczyk, chodziła tak roznegliżowana, żeby tutaj coś było widać, bo no nie oszukujmy się, ale na przykład tutaj widać moją fałdkę. Widać tą moją dolną oponkę, która się tutaj schodzi. I na pewno wiele osób będzie oburzona <laughs> takim widokiem i tak dalej. Ja powiem Wam, że mam na to totalnie po prostu wywalone. I to nie przyszło z dnia na dzień. To nie było tak, że ja się obudziłam jednego dnia i stwierdziłam, mówię, a mam wywalone. Nie, to po prostu przychodziło z czasem. Im byłam starsza, tym bardziej się męczyłam na przykład w długich spodniach, w bluzkach, przykryta, tym, że nie mogłam na przykład, nie wiem, wyjść gdzieś, gdzie jest ciepło, bo właśnie było mi po prostu za gorąco. I z każdym kolejnym rokiem po prostu rozbierałam się bardziej, czyli właśnie przełamałam się i założyłam strój kąpielowy, potem przełamałam się i weszłam w stroju kąpielowym do wody, potem przełamałam się i coś tam jeszcze zrobiłam. I tak z każdym kolejnym rokiem powiększała się moja, może nie tyle pewność siebie, bo ja to wielokrotnie powtarzałam, słuchajcie, ja nie jestem super pewną siebie osobą, tylko ja po prostu mam bardziej wywalone na to, co mówią o mnie inni, dlatego że ja tej osoby prawdopodobnie już więcej nie zobaczę, a jeżeli to ona ma problem z tym, jak ja wyglądam, to to jest jej problem, nie mój, tak więc no tutaj powiem Wam, że To na pewno przychodzi z czasem i ciężko powiedzieć, co zrobiłaś, że tak jest. Po prostu tak jest, po prostu tak jak mówię, z czasem to przyszło, tak? Potem, tak jak Wam wspomniałam na początku, dlaczego noszę tankini, bo mi było niewygodnie w strojach kąpielowych jednoczęściowych, a najbardziej, to jeszcze taka dygresja, mała anegdota na koniec Wam powiem, najbardziej to mnie dotknęło w momencie, kiedy byłam lata, lata temu w Egipcie i jak wiadomo, zemsta faraona nas też dotyka i jak macie mokry kostium kąpielowy i zemsta faraona Was dotknie, zostawię Was na tym. Tak więc po tym czasie stwierdziłam, mówię, dobra, przełożę się na tankini, a po jakimś czasie właśnie stwierdziłam, mówię, a zobaczę, jak będę wyglądać w bikini. I na przykład w zeszłym roku miałam takie zielone bikini z H&M-u, a w tym roku powiem Wam szczerze, że się zastanawiam, czy tego bikini sobie nie zostawić. Oczywiście to też nie jest dla każdego bikini, bo na przykład jeżeli Wy się opalacie, no to ja bym Wam tego bikini nie polecała, no bo będziemy tutaj w kratkę, w siateczkę opalone, z tyłu będziemy w siateczkę opalone, pół tyłka <laughs> będziemy miały w siateczkę opaloną, tak więc ja bym Wam tego nie polecała, a przynajmniej musicie być tego świadome. Ja akurat mam taką skórę, takie ciało, które się nie opala i ja może będę czerwona przez chwilę, ale ja po 2 tygodniach będę z powrotem biała. Tak więc mnie akurat to nie dotyka, bo ja nie leżę i tam, wiecie, się nie smażę, ale no na pewno warto zwrócić na to uwagę. Natomiast powiem Wam, że zastanawiam się po prostu nad tym bikini, słuchajcie, no bo to jest naprawdę bardzo ciekawy koncept i zobaczcie, że on też jest dobrze skonstruowany, bo tak, góra jest dosyć długa. Tutaj ja ją tak troszeczkę podwinęłam, ale mogę ją troszkę opuścić. Wydaje mi się, że jednak trochę spłaszcza biust i ten biust nie prezentuje się jakoś najładniej tutaj w tej górze. Mogłoby być to jakoś, nie wiem, fajniej, lepiej rozwiązane, ale ogólnie zobaczcie, że na przykład jak to wygląda z tyłu, gdzie ten dół praktycznie dochodzi nam tutaj do wysokości majtek. Tak więc to naprawdę całkiem fajnie wygląda i właśnie na osoby o większych kształtach to bikini no powoduje, że właśnie mamy kształty podkreślone, ale nie jest to jakoś tak bardzo, nie wiem, czy wulgarne przez tą siatkę, że wyglądamy, nie wiem, jak w jakimś stroju dominy, czy coś w tym stylu. Tak mi się skojarzyło, że może, znaczy nie mi się skojarzyło, tylko pomyślałam, że komuś się może skojarzyć. Więc wydaje mi się, że to jest naprawdę całkiem fajnie i zmyślnie zrobiony strój kąpielowy. Dajcie znać, czy wy go macie, czy się nad nim zastanawiałyście, czy go zamówiłyście, bo to jest jeden z takich strojów, wiecie, przyciągających uwagę. Ja tak jak na Instagramie Wam mówiłam, mam plany wyjazdowe w tym roku, ale nie wiem, na ile one się ziszczą de facto, więc ciężko mi jest powiedzieć właśnie, czy mi jest potrzebny strój kąpielowy. Jeżeli tak, planowałam właśnie zostawić jeden. No i teraz nie wiem, czy to kolorowe tankini, czy ten w panterkę, czy może na przykład zostawić sobie to bikini. Dajcie znać, bo jestem bardzo ciekawa, jestem też bardzo ciekawa, co sądzicie w ogóle o tym bikini, jak Wam się ono podoba, właśnie na takim ciele plus size, które ma turbodupsko i to turbodupsko jest jeszcze podkreślone <laughs> przez tą siateczkę tutaj, jak wy się na to zapatrujecie. Ja przypominam Wam, że jeszcze będą kolejne filmy ze strojami kąpielowymi. Zamówiłam już mankament długich włosów, gdzie wchodzą nam pod pachę.
Zrobiłam zamówienie na stronie Kapala i zamówiłam sobie zarówno bikini, jak i właśnie stroje jednoczęściowe. I teraz się zastanawiam, ponieważ tych strojów jest aż 8 i na jeden film to będzie troszeczkę za dużo, więc chcę go podzielić na dwa filmy i zastanawiam się, czy zrobić bikini osobno, jednoczęściowe osobno, czy zrobić je tematycznie, czyli na przykład mam bikini i strój jednoczęściowy w jednym princie i tak mam 4 razy. Czy może zrobić po prostu bikini i strój jednoczęściowy w jednym princie, żeby porównać właśnie przy fasonach, jak ten print się układa. Więc powiem Wam, że tutaj <laughs> mam jeszcze rozkminy, w jaki sposób to zrobić. Ja wiem, po prostu bardzo ciężkie rozkminy, zdaję sobie z tego sprawę, ale jestem bardzo ciekawa, czy Wy macie jakieś przemyślenia na ten temat. Może mi podpowiecie właśnie, w jaki sposób to byłoby najlepiej nagrać, bo wydaje mi się, że właśnie no raczej będą z tego dwa filmy, bo jeden to będzie troszeczkę za długi, bo tutaj miałam tych strojów 5 i on był tak strasznie długi, a jeszcze przebierać się 8 razy, no powiem Wam, że to byłoby chyba troszeczkę zamęczące, bo już w tej chwili po tym ostatnim stroju to już jestem wymęczona, wypita cała butelka wody, tak więc no jest to pewne cardio, można by powiedzieć. No dobra, słuchajcie, więc to tyle. Powiem Wam, że nie wiem czemu, ale to bikini poprawia mi nastrój. Wydaje mi się, że chyba dlatego, że spodziewam się, jakie mogą trafić się <laughs> komentarze odnośnie tego bikini. Nie od Was, bo wiem, że Wy jesteście jakby normalne, tak, i normalni, bo faceci też czasami wpadają. Ale jednak czasami, tak jak w zeszłym roku właśnie, jak gdzieś były te stroje kąpielowe, przypałęta się kilka takich zgubionych osób z internetu i postanowią wyrazić swoją opinię na temat tego, co ja powinnam albo bądź też nie powinnam czego nosić, tak więc trochę się już śmieję właśnie na zapas. Ale dajcie znać właśnie, jak Wam się podobają te stroje, jak Wam się podobają tankini. Pamiętajcie, jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, no to zasubskrybujcie, bo jeszcze stroje kąpielowe będą się pojawiać. Możecie polajkować ten film, jeżeli Wam się spodobało. No i koniecznie zostawcie komentarz na dole. Tak więc dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, pa pa!